Do Wiślicy prowadziły niegdyś trzy bramy: Buska, Krakowska i Zamkowa, a gród otaczały warowne mury. Dziś o przeszłości niegdysiejszego królewskiego miasta zaświadczają liczne zabytki. Warto więc nieco bliżej poznać dzieje Wiślicy. Opowiedzą o nich Maria Gaweł, kierownik referatu społeczno-administracyjnego Urzędu Gminy, Pelagia Bugaj, kierownik tutejszego muzeum oraz wiśliczanin Jan Bobowski.
No przede wszystkim Wiślica była miastem królów polskich. Niedaleko leżała od Krakowa, na dziewiątej mili. Dzień drogi konno dzieliło Wiślicę od stolicy ówczesnej naszego kraju, Krakowa. Herb Wiślicy to otwarta brama zamkowa i w tej otwartej bramie stoi rycerz z halabardą.
Dlaczego Wiślica? Proszę pani, nie jest stwierdzone. Jedno, że od Wisława pochodzi. Drugie, że to wszystko była jeszcze nie Nida, ale liczyło się już Wisła. Teraz taka legenda była, że, że tam był wisielec taki na kościele. To jest nieprawda, bo ten wisielec, proszę pani, to była płyta nagrobkowa. I ona, jeżeli by to był ten wisielec, który właśnie był ukarany za to, że krzywo ścianę postawił, to byłby na tamtej ścianie. Ale że ten wisielec był wmurowany na skarpach, które podpierały ścianę zachodnią, bo ona się zarysowała już, więc postawili takie skarpy i ona właśnie w boku tych skarpach była wmurowana. To był jeden z budowniczych kościoła. Mogło tak być, ale że jeżeli chodzi o to rzeźbę, to ona pochodziła z grobu, bo taka sama rzeźba była właśnie tu w tych podziemiach tego kościółka Świętego Mikołaja. Bo przecież kiedy był kościół budowany, a kiedy ta skarpa była przybudowana, to dwieście lat później, proszę pani. Była taka legenda i takie pogłoski, że Wiślica dawniej nazywała się Kępa.
Moglibyśmy powiedzieć, że początki badań archeologicznych w Wiślicy to rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. No z tym, że w trzydziestym dziewiątym badania były rozpoczęte, ale kontynuowane być nie mogły. Dlaczego to wiemy. Ponowiono badania w roku czterdziestym dziewiątym i one trwały do siedemdziesiątego czwartego roku. Ja mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości trwać będą. Badania archeologiczne ujawniły mnóstwo ciekawych zabytków na terenie Wiślicy. Dużo przedmiotów codziennego użytku naszych praprzodków, ale dużo też zabytków stałych. I te zabytki właśnie są najciekawsze. A do najstarszych zabytków zaliczamy misę chrzcielną, datowaną na wiek dziewiąty i tu znak zapytania, bo kontrowersyjna jest datacja misy chrzcielnej. Misa chrzcielna z dziewiątego wieku cofałaby nam pierwszą datę chrystianizacji na ziemiach polskich prawie o sto lat. Na podstawie misy chrzcielnej i towarzyszących źródeł pisanych można byłoby wnioskować, że Wiślanie, czyli lud, który zamieszkiwał dorzecze rzeki Wisły i nad Wisłą, przyjęli chrzest o sto lat wcześniej od Mieszka pierwszego. Oprócz misy chrzcielnej znaleziono tuż przy niej, a nawet na niej, jak niektórzy twierdzą, fundamenty kościoła wczesnoromańskiego z dziesiątego wieku i obok fundamenty kaplicy grobowej z wieku jedenastego. Przełom wieku jedenastego a dwunastego to znalezione na kulminacji Wyspy Wiślickiej zabudowania palacjalne, pałacykowe inaczej. Nie są one eksponowane do dnia dzisiejszego, są zasypane ziemią, jako że ziemia jest najlepszym konserwatorem zabytków.
Jeżeli chodzi o początek Wiślicy, więc zaczęło się od tego, że plemiona, jakie tutaj wokół Wiślicy i na Podkarpaciu żyli, oni się zaczęli trudnić już rolnictwem. Woleli poszukiwać lepszej gleby, więc oni się zbliżyli tu właśnie na nasze tereny. I tu się zaczęli tu zagospodarować. Kiedy oni się już tu poczuli dobrze, postanowili wybrać tę jakąś straż jako ochronę, żeby ich bronili, żeby się nie pozwolili stąd ruszyć. Plemiona Wiślan. Więc tutaj się oni osadowili, proszę pani, na Grodzisku. Tu jest wzgórze zaraz obok Wiślicy i oni się tam osadowili. A skąd o tym wiemy? Odkrycia archeologów stwierdzili właśnie, że oni tam mieszkali. I tam właśnie sobie wybudowali jedenaście takich półziemiankowych chat i tam oni mieszkali. Na czele tych strażników stanął samozwaniec książę Wisław. W razie napadu oni bronili właśnie tych na tym grodzisku. Ale tak się składało, że Wiślica była okrążona Nidą. Ona się rozdwajała tam pod Jurkowem, Nida, I dwoma korytami szła, także okrążała wyspę Wiślicy i to grodzisko. I potem się łączyła dalej na łąkach i płynęła w stronę Korczyna. Ale już wtedy te karawany kupieckie dążyły ze wschodu na zachód przez Wiślicę. I tutaj był jedyny bród właśnie między tymi dwoma wyspami. To jest jedna na tym grodzisku, a druga ta kępa, gdzie tu mieszkamy. Więc ten książę Wisław postanowił brać od nich haracz. Pomogli im w tym, że wymościli ten bród kłodami drewna, żeby te wozy mogły tędy przejechać. Ale później, kiedy już mu się dobrze powodziło, pokusa go wzięła, żeby podbijać innych w okolicy. Także się zapędził aż do Tyńca.
Bardzo ciekawa jest do dnia dzisiejszego istniejąca kolegiata gotycka z wieku czternastego Fundacji Władysława Łokietka, wybudowana przez Kazimierza Wielkiego. Kolegiata ta jest zaliczana do najpiękniejszych zabytków architektury gotyckiej w Polsce. Ale oprócz części nadziemnej kolegiata ta posiada część podziemną. Po prostu na trzy metry głębokości pod całą powierzchnią kościoła gotyckiego nie ma ziemi, jest wybrana. Tam archeolodzy podczas badań na początku lat sześćdziesiątych znaleźli fundamenty dwóch romańskich kościołów. Fundamenty romańskiej kolegiaty z dwunastego wieku i z wieku trzynastego. I najciekawszym zabytkiem znanym w skali ogólnoświatowej, nie tylko ogólnopolskiej, jest kolegiata romańska z dwunastego wieku. To jest bardzo ciekawa budowla pod względem architektonicznym. W kolegiacie tej zachowała się krypta grobowa, a w krypcie posadzka gipsowa, której środkowe pole jest rytowane. Ryt z kolei przedstawia sześć modlących postaci, sześć postaci w stanie największego uniesienia duchowego. I posadzek tego typu w Polsce mamy właśnie jedną tutaj w Wiślicy. Jest w tej chwili w bardzo dobrym stanie, dzięki temu, że znalazł opiekuna od sześćdziesiątego niemalże roku, profesora Władysława Zaleskiego z Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa.
To w dwunastym wieku był ten pierwszy kościółek wybudowany. A później znowuż Kazimierz Sprawiedliwy, jak się zaopiekował Wiślicą, kazał omurować wszystko murem i to grodzisko już jako miejsce obronne. Potem tu palatium wybudował, to jest na południowo-zachodniej pierzei miasta. No i tak coraz więcej się ta Wiślica zaczyna rozwijać. No ale potem historia znowuż co nam pokazała, że kiedy król Łokietek uciekał przed Czechami i schronił się tu w Wiślicy. Ale że w tym kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy tam była krypta grobowa wymurowana. W tej krypcie grobowej do dziś dnia jest jeszcze przecież ten grobowiec, ta tablica, to wszystko nie jest stwierdzone naprawdę, kto tam jest pochowany.
Czy Kazimierz Sprawiedliwy, czy jakiś inny książę. Ta płyta zrobiła się po odkopaliskach bardzo słynna. Król Lokietek ukrywał się w Wiślicy, więc go schowali właśnie do tej krypty grobowej, która była pod posadzką tego kościoła Świętej Trójcy. Ale tam znowuż ta historia złożyła, że tam była figura Matki Boskiej. Skąd ona się wzięła? Ona się wzięła znowuż z takiej kolei losów. W Opatowcu nad Wisłą żył kupiec, poganin. Bardzo bogaty kupiec był. On miał syna i tego syna wysyłał na Węgry po zakup towarów. Ten syn musiał ładować takie karawany od razu poważniejsze. To jemu schodziło tam dłuższy czas. Nieraz i pół roku był za granicami. W tym czasie jemu się spodobała wiara chrześcijańska i on przyjął chrzest właśnie na Węgrach. Kiedy przyjął chrzest, no widzi, że tu ludzie mają kościoły, mają jakieś wizerunki, więc postanowił zakupić taką figurę i przywieźć ją tu do Opatowca. Ale w międzyczasie dowiedział się ojciec jego przez czeladników, którzy wcześniej przyjechali, kazał go stracić, za czym dojedzie do Opatowca. Jego ostrzegli, tego syna. I ten syn skrył się gdzieś tutaj wokół Opatowca, ale tą figurę ukrył tu w Wiślicy, właśnie w tej krypcie grobowej. I król Lokietek, kiedy tam był przechowany jakiś czas, właśnie ukazała mu się ta figura w jasnych kolorach i przemówiła do niego: wyjdź, synu, walcz, a zwyciężysz, bo masz wokół przyjaciół. A tu jego pilnowali chłopi, ale Czesi już mieli już wiadomości, że król Lokietek tu jest na terenie Wiślicy. Tutaj przyjechali szukać. No, Wiślicy nie ma, no bo nie spodziewali się, że jest w podziemiach kościoła.
Obok kolegiaty gotyckiej jest piętnastowieczny budynek, również gotycki, Dom Długosza, sama nazwa wskazuje, Fundacji Kronikarza Polski Jana Długosza. Dzwonnica również jego fundacji. Oprócz tego archeolodzy znaleźli fundamenty kościoła Świętego Ducha i szpitala z piętnastego wieku, fundamenty kościoła Świętego Marcina z końca szesnastego wieku, Tak fundamenty kościoła Świętego Ducha, jak i Świętego Marcina nie są eksponowane, nie są uczytelnione, są zasypane ziemią. Z kolei obok Wiślicy jest grodzisko leżące na skale gipsowej, gdzie również były prowadzone badania archeologiczne i tam znaleziono dwie średniowieczne zabudowy grodu. Pierwsza zabudowa to przełom wieku dziewiątego dziesiątego, choć tutaj też musimy postawić znak zapytania. Druga zabudowa z wieku dwunastego. Wokół Wiślicy zachowały się fundamenty murów obronnych z czternastego wieku, a wokół grodziska fundamenty murów obronnych przypuszczalnie z wieku dwunastego. Więc zabytków, jak pani sama zorientowana jest, jest mnóstwo. Nie wszystkie z nich są udostępnione do zwiedzania, bo tylko misa chrzcielna, kościół wczesnoromański, kaplica grobowa, ale obiekty te nie są do dnia dzisiejszego zakonserwowane. No najlepiej sytuacja wygląda z podziemiami kolegiaty, gdzie właśnie posadzka, fundamenty kościołów romańskich i pozostawione tam świadki archeologiczne już są zakonserwowane.
Długosz, który tutaj był przez dwadzieścia jeden roków, a on się tu skąd zjawił? Kiedy morowe powietrze w Krakowie grasowało, wtedy król przyjechał tutaj, w te strony. W każdym bądź razie, że Długosz tutaj został w Wiślicy i wybudował ten dom, czyli teraz jest tam plebania, a król był na zamku w Korczynie. Później synowie króla i Kazimierz, który potem został świętym, tutaj się uczył, tu ich uczył tych synów królewskich Długosz. Potem wybudował dzwonnicę, a z własnej szkatuły wybudował w Chotlu Czerwonym kościółek. No to Długosza robota była.
Oprócz ciekawej szaty zabytkowej, Wiślica ma bardzo ciekawą historię. Muszę wrócić do wieku dziewiątego, kiedy to prawdopodobnie Wiślanie zostali zmuszeni do przyjęcia chrztu. No jest pewne źródło pisane, zwane legendą panońską, które sugerowałoby tą wczesną chrystianizację państwa Wiślan. Legenda panońska mniej więcej brzmi: książę pogański, cytuję, bardzo silny, siedząc na Wiśle, urągał chrześcijanom i złe rzeczy im czynił. Wysłał doń Metody i rzekł mu: dobrze by ci było, synu, ochrzcić się dobrowolnie na swojej ziemi, abyś wzięty do niewoli nie był przymuszony do chrztu na ziemi cudzej. I kończy się słowami legenda panońska i wspomnisz mnie wtedy. I tak się stało. Czyli można byłoby sobie rzeczywiście sugerować, że Wiślanie Zostali przez Świętopełka Morawskiego, władcę Wielkich Moraw panującego w wieku dziewiątym, zmuszeni do przyjęcia chrztu po podbiciu państwa Wiślan około osiemset osiemdziesiątego roku. Państwo Wiślan po podbiciu go przez państwo wielkomorawskie znajdowało się pod panowaniem morawskim gdzieś do dziewięćset siódmego roku. W dziewięćset siódmym roku państwo wielkomorawskie zostało podbite przez Węgrów, a co się dzieje z państwem Wiślan właściwie nie wiadomo, ale wiadomo jest, że w momencie, kiedy powstało piastowskie państwo polskie, ziemia Wiślan została włączona do dynastii piastowskiej. I właśnie to jest dobry moment rozkwitu rozwoju Wiślicy. Rozwija się Wiślica gdzieś do tysiąc sto trzydziestego piątego roku, odgrywa dużą rolę. W tysiąc sto trzydziestym piątym jest zniszczona w sposób kompletny przez Rusinów i Połowców, a to rzecz się działa za panowania Bolesława Krzywoustego. Rok tysiąc sto trzydziesty piąty we wszelkich kronikach, jakie się zachowały, zwany jest rzezią wiślicką, bo istotnie mocne były to wydarzenia. Długosz, opisując rzeź Wiślicy, pisze, aż serce pękało, jak pastwiła się we krwi barbarzyńska dzicz. Natomiast naukowcy dzisiaj wydarzenia z roku tysiąc sto trzydziestego piątego w Wiślicy porównują do rzezi sandomierskiej. Po roku tysiąc sto trzydziestym piątym Wiślica nie odgrywa żadnej większej roli. Na to mamy również dowód w historii. Rok tysiąc sto trzydziesty ósmy. Pierwszy podział Polski na dzielnice. I tutaj ziemia wiślicka w testamencie Krzywoustego nie jest brana pod uwagę jako ziemia coś znacząca, bo nie stanowi odrębnej dzielnicy. Została przez Krzywoustego włączona do dzielnicy sandomierskiej. Jak wiemy, dzielnicę sandomierską otrzymał Henryk Sandomierski, jeden z synów Bolesława Krzywoustego. Henryk umiera w roku tysiąc sto sześćdziesiątym szóstym bezpotomnie, więc nie miał kto odziedziczyć dzielnicy sandomierskiej. I właśnie jego najmłodszy brat, Kazimierz Sprawiedliwy, wydzielił sobie w roku śmierci Henryka, wydzielił sobie ziemię wiślicką z dzielnicy sandomierskiej i tu zamieszkał na lat jedenaście. Mieszka, odbudowuje Wiślicę od podstaw i prawdopodobnie przygotowuje ją do roli, jaką miała Wiślica w przyszłości pełnić. A mianowicie zamierzał tu założyć swoją stolicę dzielnicy i właściwie to nie możemy się dziwić, że Wiślicę sobie wybrał na tak ważny punkt. Po prostu Wiślica miała bardzo dobre położenie obronne. Leżała na dwóch wyspach. Jedna wyspa to tutaj, gdzie miasto jest położone dziś, a na skale gipsowej trzeba wiedzieć, że Wiślica leży. A druga wyspa to również skała gipsowa Grodzisko. Czasy Kazimierza Sprawiedliwego to dobry okres dla Wiślicy. Z czasów Kazimierza Sprawiedliwego pozostała właśnie prawdopodobnie jego fundacji kolegiata romańska z dwunastego wieku, kolegiata wraz z posadzką gipsową i poza tym druga faza zabudowy na Grodzisku, jak i mur obronny otaczający Grodzisko. Odbudowana Wiślica przez Kazimierza Sprawiedliwego niebawem została zniszczona podczas najazdu tatarskiego w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku i dopiero czasy Władysława Łokietka i Kazimierza Wielkiego to czasy już przywrócenia świetności Wiślicy.
Władysław Łokietek, jak wiemy, musiał się ukrywać. Wszyscy wiedzą o tym, że w Ojcowie, ale przecież w Wiślicy również. Wiślica dla Łokietka była jego pierwszą stolicą, pierwszą stolicą powracającego z obczyzny z wygnania Władysława Łokietka. Tutaj rozpoczął budowę kolegiaty gotyckiej, no niestety niewiele zdążył zrobić. Zmarł, a dzieło zaczęte kontynuuje syn jego, Kazimierz Wielki. I właściwie można było po- powiedzieć, że Kazimierz Wielki odbudowuje Wiślicę od podstaw. On otacza ją po raz trzeci już murami obronnymi gotyckimi. On buduje ratusz Wiślicy. Ufundował również zamek. Fragmenty fundamentu zamku zostały znalezione, ale niestety tego się eksponować nie da, bo jak się okazuje, nawet kamień z fundamentu zamku został tak podczas pierwszej, jak i drugiej wojny światowej wykorzystany do budowy okopów. I prócz tego od czasów panowania Kazimierza Wielkiego aż do połowy siedemnastego wieku tu odbywały się wszelkie ważniejsze wydarzenia, zjazdy szlacheckie, zjazdy duchowieństwa polskiego czy rycerstwa. No przykładem powiedzmy ważniejszych wydarzeń byłby rok tysiąc trzysta czterdziesty siódmy, rok, w którym tu zostały ogłoszone statuty wiślickie, a statuty miały ogromne znaczenie dla państwa polskiego, przecież to był pierwszy zbiór praw pisanych. Nawet sądy tutaj ważniejsze miały miejsce i przykładem ciekawszych sądów byłby sąd nad królową Jadwigą. Myślę, że te wydarzenia są na ogół znane. Jadwiga, gdy miała pół roku, została poślubiona czteroletniemu Wilhelmowi Habsburgowi. No cóż, dawniej sprawa małżeństwa to żadna tam sprawa romantyczna, jest po prostu problem polityczny. Jadwiga z chwilą, kiedy skończyła cztery lata, Wilhelm osiem, odbył się najnormalniejszy w życiu ślub. Z tym, że za wierność obojga małżonków rodzice ślubowali. Ale istniała też zasada w średniowieczu, która mówiła, że małżeństwo może być skonsumowane wtedy, kiedy dziewczyna dwanaście lat skończy, a chłopiec lat czternaście. No do konsumpcji małżeństwa prawdopodobnie nie doszło, jako że królowa Jadwiga, zanim ukończyła dwunasty rok życia, została zmuszona do poślubienia grubo od siebie starszego, bo niemalże trzykrotnie, Władysława Jagiełłę. Wilhelm z Jadwigi nie chciał zrezygnować, to też w momencie, kiedy Jadwiga przyjechała do naszego kraju, Wilhelm również dostał się do Krakowa i przebywając w Krakowie mieszka w kamienicy rycerza polskiego Gniewosza z Dalewic.
Ten Gniewosz z Dalewic, który oskarżył królową o zdradę z księciem austriackim, on to był sprowadzony, a ponieważ taki sąd, to się nie mieścili ludzie tutaj, proszę pani, tylko na tych łąkach na wschód od Wiślicy. I tam było takie wzgórze, na tej górce właśnie odbywał się ten sąd. I królowa została uniewinniona, a on skazany właśnie, ponieważ to był dworzanin królewski, więc on miał wyrok wleźć pod ławę sędziów i odszczekać pchim głosem wszystkie oszczerstwa. Ale królowa Jadwiga po wygraniu tej sprawy tu na terenie Wiślicy postanowiła zostawić pamiątkę. Wybudowała kościół i tam odkopano właśnie fundamenty tej kaplicy. Po zwiedzaniu Świętego Ducha I to było tuż przy murach miejskich i przytułek dla starców.
Miejsce, na którym sąd się odbył, do dziś jeszcze Psią Górką tutaj nazywają. Tak się Wiślica rozwija do połowy siedemnastego wieku, do nawały szwedzkiej. Podczas najazdu szwedzkiego jest po raz ostatni kompletnie zniszczona. Wtedy traci swoją świetność i tak na dobrą sprawę do dnia dzisiejszego jej nie odzyskuje. Dalej powstanie styczniowe. Co prawda nic tutaj ważniejszego się nie dzieje, ale Wiślica jest terenem przemarszu wojsk powstańczych. Po powstaniu styczniowym, za udział ludności w powstaniu, Wiślica traci prawa miejskie, też do dnia dzisiejszego ich nie odzyskuje i szans żadnych na odzyskanie nie ma.
Z czego Wiślica żyła? Rzemiosło, handel. Bo tu były takie rzemiosła, na przykład szewstwo sezonowe, murarstwo sezonowe. Więc ci musieli mieć po kawałku jeszcze ziemi i z tego żyli. Za moich czasów to było do trzech tysięcy ludności Wiślicy. I tak, jak ja pamiętam, kiedy już postanowiono te rzemiosło zorganizować w cechy i potem izby rzemieślnicze stworzyć, przywiozłem, proszę pani, czterdzieści rzemieślników, czterdzieści dwóch nawet. czterdzieści dwóch zarejestrowało się, a było jeszcze innych, to jeszcze i tam było ośmiu czy dziesięciu. Tyle było rzemieślników, proszę pani. Więc Wiślica żyła w ten czas rzemiosła.
Wiślica znana była aż z siedmiu czy jedenastu, nawet dokładnie nie pamiętam w tej chwili, młynów. Ponadto miała bardzo ważny przywilej, jaki jej nadał Kazimierz Wielki, prawo składu solnego i z tego również czerpała maksymalne dochody. A dziś miasto prawie że na wymarciu, bo młodzież tutaj się raczej nie zatrzymuje, wyjeżdża szukając lepszych warunków do pracy, a starsi wymierają.
Jaki charakter ma współczesna Wiślica?
Wiślica jest wsią o charakterze rolniczym. Przeważająca liczba Mieszkańców zajmuje się prowadzeniem małych gospodarstw rolnych. Osób właściwie jest mało, jak na Wiślicę, bo liczy około siedemset dwadzieścia osób. W tej chwili, ze względu na to, że nie ma tu żadnego przemysłu, ludność emigruje do miast. Poza tym część ludzi starszych prowadzi te małe właśnie gospodarstwa rolne, a ludzie młodsi pracują w zakładach pracy w Kaźmierzy, w Busku, w Pińczowie, dojeżdżają.
Czy ludzie, którzy tu mieszkają, mają świadomość tego, że mieszkają w miejscowości historycznej z ogromną przeszłością i wśród zabytków, które o tej historii no, sporo mówią?
Tą świadomość mają na pewno, ale ja wiem, czy wszyscy.